Witam Państwa serdecznie na wernisażu fotografii pana Leszka Paradowskiego pod tytułem Aktorzy Teatru Przestworzy. Witam wiceburmistrz panią Beatę Ociepę. Witam przewodniczącą Rady Miasta panią Monikę Stępniak. Witam dyrektora Świdwińskiego Ośrodka Kultury pana Tomasza Chmielewskiego i poproszę go o zabranie głosu.
Odnoszę wrażenie, że te wystawy są coraz lepsze, cały czas poziom idzie w górę i tak jest również dzisiaj. Mamy zdjęcia, mamy artystę, myślę, że już nawet nie europejskiego, ale światowego formatu i jestem osobiście z tego niezmiernie zadowolony.
Dzisiejszy wernisaż był to zarazem wernisaż, jak i pokaz prezentacji zdjęć moich z podkładem muzycznym. Bardziej skupiłem się właśnie na zaprezentowaniu swojej twórczości z podkładami muzycznymi, gdyż uważam, że jest to bardzo dobra forma prezentacji moich zdjęć zarówno przyrodniczych, jak i konceptualnych.
Jak u pana narodził się pomysł właśnie na tworzenie takich fotografii? Od jak dawna się pan tym zajmuje?
Fotografią stricte taką zaplanowaną zajmuję się od dziesięciu lat. Na początku była to fotografia przyrodnicza. Po kilku latach zacząłem poszukiwać czegoś więcej. No i stworzył się tak jak gdyby taki model fotografii konceptualnej na bazie fotografii przyrodniczej, czyli te wszystkie zdjęcia, które powstają, są wykonywane w plenerze, przy naturalnych warunkach, bez użycia jakichkolwiek środków dodatkowych, czyli sklejania zdjęć, miksowania. Są to prawdziwe zdjęcia, które powstają podczas danej sesji. Wszystkie fotografie, które są prezentowane na tej wystawie, zostały, może z wyjątkiem jednego, zostały wykonane na terenie Pojezierza Drawskiego. Dokładnie jest to w promieniu dwudziestu kilometrów od Drawska Pomorskiego. Uważam ten teren za swój, czuję się jak gdyby takim lokalnym patriotą, nawet ambasadorem takim wizualnym Pojezierza Drawskiego. Uważam, że jest to rewelacyjny materiał do moich zdjęć i staram się to jak najlepiej wykorzystać i, i nie wstydzę się tego, staram się to też promować przy każdej okazji.
Wykonanie takich fotografii na pewno wymaga dużego poświęcenia z pańskiej strony.
Szczególnie przy fotografii konceptualnej, gdzie te fotografie wykonywane są w różnych warunkach, czasami zimowych, gdzie trzeba wejść do wody, w przerębel. Szczególnie trudne są też fotografie, w których ja osobiście biorę udział. To jest dodatkowa trudność i takie zdjęcia są jak gdyby mi najbliższe sercu. Wiem, że najwięcej mnie to kosztuje i, i cenię je najbardziej.